Warmińsko-Mazurski Polski Związek Niewidomych obchodził pięćdziesiątą piątą rocznicę powstania. Z tej okazji w olsztyńskim planetarium zorganizowano uroczystości jubileuszowe. Dotychczasową działalność stowarzyszenia podsumował Tadeusz Milewski, dyrektor związku.
Wiele sukcesów na różnego rodzaju arenie, czy też zawodowej, czy też sportowej, czy artystycznej osiągnęliśmy. Dużo osób udało się nam zrehabilitować.
Rehabilitacja to jednak nie wszystko. Dzięki działalności związku członkowie tej organizacji mogą rozwijać swoje pasje i umiejętności.
Jeśli ktoś jest dobrym muzykiem, niech pokaże, że potrafi dobrze śpiewać. Niech nie tylko w swoim gronie pokazuje ten śpiew dobry, ale niech pokazuje na zewnątrz dla społeczeństwa. A wtedy też jest inny stosunek społeczeństwa do tych osób niepełnosprawnych.
Tak też czynią artyści z braniewskiego zespołu Ton Lira. Śpiew i muzyka pozwalają niewidomym choć na chwilę zapomnieć o chorobie.
Wydaje mi się, że w ten sposób rehabilitujemy się, bo się spotykamy razem. Może mniej się myśli wtedy o chorobie. Śpiewamy różne piosenki, każda coś tam umie albo gdzieś wyszukuje. Mamy wspaniałego akordeonistę, pana Darka Wileńskiego. On właśnie głównie nas uczy wszystkiego.
Występom muzycznym przysłuchiwał się między innymi prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Włodarz miasta zapewnił, że samorządowcy z Warmii i Mazur będą nadal wspierać związek.
Wasza aktywna działalność wyraźnie odznacza się na mapie naszego miasta, jak i regionu.
Polski Związek Niewidomych na Warmii i Mazurach zrzesza ponad cztery tysiące osób.